Teraz to ty jesteś, można powiedzieć, numerem 1 w bramce. Jak się z tym czujesz? Jaką masz świadomość przed tą decydującą fazą przygotowań?
Ciężkie pytanie. <laughs> No tak, Łukasz gdzieś tam dochodzi do siebie po zabiegu, więc gdzieś ja będę numerem 1, dopóki Łukasz nie wróci. No i będę starał się jakoś go godnie zastąpić i po prostu pokazać, że też potrafię bronić.
Jak ocenisz ten dzisiejszy sparring, bo właśnie Raków to inna drużyna, bardziej ustawiona defensywnie. Chyba nie miałeś dzisiaj za dużo roboty.
No rzeczywiście nie było jakoś specjalnie dużo akcji pod moją bramką, ale gdzieś to, co było, udało się wyłapać i po prostu zagrać na zero. To jest najważniejsze gdzieś tam z mojej perspektywy i staram się, aby te zera były cały czas.
I powiedz jeszcze, jak wygląda to zgrupowanie, jakie najbliższe dni przed wami i co chcecie jeszcze doszlifować przed tym meczem inauguracyjnym.
No na pewno już końcówka obozu, więc trochę obciążenia będą luzowane, ale na pewno aspekt jakiś taktyczny pewnie przed pierwszym meczem. Mamy jeszcze jeden sparring zaplanowany na środę przy światłach, także gdzieś tam ten ostatni jakby sprawdzian przed ligą, no i gramy.
Jednego mniej mamy wsparcie teraz, Patryk!
Jeden zostaje, Diogo stay, Diogo stay.
Daj, daj, drugi! Prawa noga tylko!